Witam, pokażę Wam dzisiaj emocjonującą grę rodzinną firmy Goliath pod tytułem Dino Meal. Sytuacja jest bardzo, bardzo groźna, ponieważ pewien ostry i nieznośny dinozaur ukradł jaja. Naszą misją jest zabranie mu tych jaj i zwrócenie właścicielowi. W zestawie znajdziemy kostkę, która zdecyduje o tym, w jakim kolorze jajko mamy zabrać. Ma też pole takie puste, oznaczające, że tracimy kolejkę i żadnego z jajek nie możemy zabrać. Mamy też pole takie, które powoduje, że możemy wybrać jajko w dowolnym kolorze. Jak wygląda gra? To jest nasz dinozaur. To jest jego gniazdo ukryte pod liściem. Musimy podnieść liść delikatnie i wyjąć pensetą jedno jajko. Nie jest to łatwe, a dinozaur tylko czyha na nasz błędny ruch. Małe dzieci mogą wyjmować jajka po prostu palcami. Myślę, że będzie im w ten sposób łatwiej, ale cała energia i dynamizm zaczyna się dopiero w momencie, kiedy uruchomimy grę i ożywimy naszego dinozaura. Pod spodem znajduje się włącznik, którym uruchamiamy zabawkę. Schowam wszystkie jaja, słuchajcie, jeszcze tu. No, nasz dinozaur będzie się odzywał podczas całej rozgrywki. No i co? Wyrzucam kostką, mam niebieski, delikatnie unoszę liść i zabieram jajko. Nie jest to proste. O, udało mi się. No, następny zawodnik znowu rzuca kostką, traci kolejkę. To teraz ja. Znowu niebieskie. Słuchajcie, no nie jest to najłatwiejsze. A w pewnym momencie, wiecie, co się może stać? Dinozaur rzuci się na moją rękę i po prostu zakończy pojedynek. No i wtedy będę musiała uciekać. Wtedy kończy się rozgrywka. Wyjmujemy jajka do momentu, kiedy one tam jeszcze są. Potem, pod koniec rozgrywki, liczymy, ile każdy z nas uratował. No i oczywiście wygrywa osoba z największą liczbą tych jajek, które zamieniają się w punkty. No zobaczymy, czy podczas tej rozgrywki zdenerwuję bardzo dinozaura. Mogę go dotknąć. Oj, to go może bardziej ożywić. Zobaczcie jeszcze jedną rzecz. Ma ruchome ręce, tak? Tak to jest, stoi w jednym... O jest. <laughs> Można dostać zawału. No w pewnym momencie się rzuca i koniec świata, tak? Więc jakby dużo precyzji, cierpliwości i mocnych nerwów potrzeba, żeby przeprowadzić tą rozgrywkę. Życzę Wam świetnej zabawy w towarzystwie znajomych i rodziny.